Witam w serwisie informacyjnym, Anna Więckiewicz. Dziś w odcinku m.in. wrażenia z jarmarku świątecznego, hala sportowa w PSP 8 już otwarta, prezydent w DONER KING KEBAB. Jak co roku bożonarodzeniowy klimat wprowadził w Starogardzie jarmark świąteczny. W minioną niedzielę tradycyjnie można było zakupić rękodzieło, ozdoby świąteczne, prezenty i słodycze. Oprócz warsztatów świątecznych, karuzeli czy pokazu szczudlarzy, było też spotkanie z najważniejszym bohaterem jarmarku, świętym Mikołajem. Po zmierzchu rynek rozświetliła starogardzka choinka.
Oby więcej takich imprezek tutaj na rynku.
Tak.
Więcej ludzi, żeby było po prostu. Jest po prostu, no, moc. Jest moc.
Super.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo radości, miłości, ciepła w gronie rodzinnym, a nowy rok niech Wam przyniesie mnóstwo obfitości. Wesołych świąt!
Zanim rozpoczniemy odliczanie i rozświetlenie naszej choinki, ja chcę wszystkich mieszkańców Starogardu, Kociewia przeprosić na początku za to, że w tym roku w Starogardzie będzie mniej iluminacji niż zwykle. Z tego względu, że jak wiecie, wszystkie samorządy mają problemy finansowe związane między innymi z energią elektryczną. Kochani, zdrowych, wesołych świąt. Czas Bożego Narodzenia to czas nadziei i ja życzę z tego miejsca wszystkim naszym gościom z Ukrainy, aby ta wojna się w końcu skończyła i mogliście wrócić do domu.
W poniedziałek 5 grudnia uroczyście otwarto salę gimnastyczną przy Szkole Podstawowej nr 8. Była to jedna z największych inwestycji, którą w roku 2022 zrealizowało miasto. Koszt budowy sali wyniósł ponad 11 milionów złotych. Tak w PSP 8 świętowano jej otwarcie.
Wkroczyły ekipy budowlane, remontowe i prace ruszyły. Wszystko szło sprawnie i szybko. Pewnie jak Państwo przejeżdżaliście tutaj ulicą, to zerkaliście, jak to szybko postępuje. Dobry rok po podpisaniu umowy sala zostaje oddana do użytku.
Nareszcie się udało. Ten proces pozyskiwania środków, tworzenia dokumentacji itd., itd. Trwał blisko 7 lat. Do tego momentu, szczęśliwego momentu, który dzisiaj możemy celebrować.
Z Was może być mistrzem Polski, mistrzem świata, może być posłem, może być prezydentem. Życie jest dla Was otwarte, korzystajcie z tego życia, ale najważniejsze, naprawdę wierzcie w to, jest kondycja, jest siła fizyczna. Możecie w komputerach siedzieć od rana do nocy, nawet wam w pewnym momencie zabraknie siły na to, żeby w tym komputerze siedzieć. Dlatego przeznaczajcie trochę czasu, trochę aktywności na aktywność fizyczną.
My się bardzo cieszymy z tej sali, bardzo długo na to czekaliśmy i to jest wielki prezent dla nas, dla Mikołaja.
No trochę szkoda, że pierwszoklasiści nie wiedzieli, co to stara sala, a ci ósmoklasiści, którzy byli rok temu, nie wiedzieli, co to nowa sala. Ale bardzo fajna sala, jest bardzo duża i przestronna. Dostaliśmy od miasta piłki i się z tego powodu bardzo cieszymy.
Bardzo jesteśmy tego zadowoleni. Dziękuję bardzo.
Na początku tego roku po raz ósmy prezydent Janusz Stankowiak wystawił na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 4 godziny swojej pracy. Ostatnie słowo należało wówczas do właściciela restauracji DONER King Kebab Andrzeja Burczyka. Na konto fundacji przekazał on wtedy rekordową jak dotąd sumę 7310 zł. Prezydent miasta podjął się wykonania swojego zadania i pojawił się z zakasanymi rękawami w Donerze. Podczas najbliższego finału WOŚP lokalne firmy będą mogły po raz kolejny wylicytować godziny pracy prezydenta.
Podczas uroczystej 18. Gali Wolontariatu, która odbyła się w miniony poniedziałek, nagrodzono starogardzkich wolontariuszy. Doceniono tych, którzy w minionym roku z pasją i zaangażowaniem, a przy tym całkowicie bezinteresownie pomagali innym. Wolontariuszem roku 2022 Gminy Miejskiej Starogard Gdański została Dominika Murawska, nominowana przez ZHP. Więcej informacji na temat gali na naszej stronie internetowej. W drugiej części serwisu m.in. Mikołajkowy klimat rozpoczęty, a także zgłoszenia kandydatów do Wierzyczanek 2022. W zeszły poniedziałek, 5 grudnia, młodzi adepci koszykówki po raz kolejny spotkali się na mikołajkowym festiwalu Gama Akademia Koszykówki. Była to już szósta coroczna impreza, w której udział wzięli uczniowie klas 1-3 z powiatu starogardzkiego objęci projektem.
W naszym projekcie stała się rzecz wyjątkowa. W ramach naszego projektu biorą udział już wszystkie szkoły z miasta Starogard Gdański, wszystkie szkoły podstawowe oraz 3 szkoły z gminy Starogard Gdański. Oznacza to, że w każdej z 9 szkół naszego regionu 2 razy w tygodniu dzieci z klas 1-3 odbywają zajęcia koszykarskie. W dniu dzisiejszym jest to festiwal, czyli dzieci nie będą grały między sobą, natomiast wykonywały ćwiczenia. Naszymi gośćmi są zawodnicy SKS Starogard, drużyny pierwszoligowej, którzy pokazują ćwiczenia, którzy prowadzą rozgrzewkę i dzięki którym ta impreza tak jakby zyskała dodatkowy blask. Oprócz dzisiejszego festiwalu mamy jeszcze kilka turniejów zaplanowanych w obecnym roku szkolnym. Pozostałe turnieje będą już polegały na tym, że dzieci będą między sobą grały.
Życzyć dobrej zabawy i mam nadzieję, że za kilka lat, jak widzicie po tamtej stronie stoją nasi wspaniali koszykarze, że za kilka lat wy ich zastąpicie. Dobrej zabawy.
Odbył się finał międzyszkolnego konkursu plastycznego Mikołaj Moich Marzeń, który przy współpracy Starogardzkiego Centrum Kultury od wielu lat organizuje Straż Miejska. Podobnie jak w latach ubiegłych i tym razem zabawa cieszyła się dużym zainteresowaniem uczniów starogardzkich szkół.
Siamajda sześć razy raz, dwa, trzy. Choinkę ustawiał raz, dwa, trzy. I z dumą na przykład raz, dwa, trzy. Wszystkim siebie stawiał. Smerfetka w choince raz, dwa, trzy.
Wszystkie prace nagrodzone zostały umieszczone na banerze, który zostanie powieszony w centrum miasta i mieszkańcy Starogardu Gdańskiego będą mogli oglądać młodych artystów, jak to oni pokazują swój wizerunek na Mikołaja.
Z okazji Bożego Narodzenia bracia Golec przygotowali wzruszający koncert, w którym zaśpiewają najpiękniejsze polskie kolędy razem z Janem Pawłem II. Usłyszymy unikatowe nagrania, które Łukasz i Paweł otrzymali od zaprzyjaźnionej siostry Teodory Sercanki. To dźwiękowy zapis kolęd, które Ojciec Święty śpiewał w Watykanie podczas papieskich wigilii. Razem z zespołem Golec Orkiestra zaśpiewa radiowy zespół Na cały głos. Koncert odbędzie się 17 grudnia o 20 w kościele Świętego Wojciecha. Wstęp wolny. Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza 10 grudnia na Santa Sports Day. Świąteczne zajęcia sportowe dla dzieci, dekorowanie bombek oraz animacje. Zapisy na stronie www.elektronicznezapisy.pl. Do 22 grudnia starogardzki magistrat czeka na zgłoszenia kandydatów do Nagrody Prezydenta Miasta Wierzyczanki 2022. Od 24 lat przyznawane są one osobom i instytucjom za szczególne osiągnięcia w dziedzinie kultury, gospodarki i inicjatyw społecznych w Starogardzie Gdańskim. Zachęcamy do udziału w edukacyjnej grze terenowej Starogardzki Quest Staromiejski. Łączy on w sobie elementy zabawy, nauki i radości odkrywania. Odwiedź 10 tajemniczych punktów zlokalizowanych w Starogardzie i odszyfruj hasło. Quest jest dostępny w formie aplikacji mobilnej lub ulotki do wydruku. Trasę szlaku możesz również przebyć z audioprzewodnikiem, który odsłuchacie na stronie pod adresem widocznym na ekranie. Lub przemierzyć trasę ze słuchawkami w uszach, wybierając z jednego z czterech oprowadzaczy: Annę Lembicz, Annę Sakowicz, Szymona Góralczyka, Marcina Karwowskiego. Szczegółowe informacje na oficjalnej stronie internetowej Urzędu Miasta. 1 grudnia to oficjalny dzień rozpoczęcia w Starogardzie akcji pomocy kierowcom, którym samochód z powodu niskich temperatur odmówił posłuszeństwa. Z urządzeniem do rozruchu aut pospieszą strażnicy miejscy. Wystarczy zadzwonić pod numery telefonów widoczne na ekranie. Informacje sportowe. Kociewskie Diabły grały 3 grudnia mecz wyjazdowy z drużyną Enea Basket Poznań. Wygraliśmy z wynikiem 89-80. Kolejne emocje już w sobotę, 11 grudnia na parkiecie przeciwnika. Nasi koszykarze zagrają mecz z WKK Wrocław. Dziś to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.